Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję odkurzacza pionowego Cecotec Conga RockStar 900 Ultimate ErgoWet. Czym odkurzacz Cecotec Conga RockStar 900 Ultimate ErgoWet wyróżnia się poza długą, bardzo skomplikowaną nazwą? Przede wszystkim niesamowicie długą listą akcesoriów dodanych do opakowania. Znajdziemy tutaj bowiem po kolei instrukcję obsługi, zestaw montażowy do przymocowania stacji ładującej, jest też długa rurka składana w połowie, poza tym mamy wydłużoną szczotkę na przykład do odkurzania samochodów, oprócz tego jest zmienny gumowy wałek do elektroszczotki, jest szczotka z ruchomymi ramionami dostosowującymi się do odkurzanej powierzchni, poza tym mamy wąską szczotkę szczelinową z wysuwanym włosiem, jest nakładka łącząca, poza tym mamy małą elektroszczotkę do tapicerki i materaców, jest stacja ładująca z miejscem na zaczepienie kilku szczotek, poza tym mamy dużą elektroszczotkę z zamontowanym wałkiem z włosia, do tego jest szersza szczotka szczelinowa, odczepiany akumulator, ładowarka do baterii, nakładka do pracy na mokro ze ściereczką, poza tym elastyczna rurka do odkurzania w mniej dostępnych miejscach, a na końcu sama jednostka odkurzająca z pojemnikiem na nieczystości. No tylu akcesoriów to jeszcze nie widziałem w żadnym odkurzaczu, wybór jest naprawdę niezły i bez problemu powinniśmy dzięki nim odkurzyć praktycznie w każdym miejscu i chyba niczego więcej bym nie wymyślił, co jeszcze można byłoby tu dodać. Wszystkie elementy poza tą metalową długą rurką są wykonane w większości z tworzywa sztucznego. Jest ono w kolorze szarym, jednak mamy praktycznie w każdym elemencie taki niebieskawy akcent kolorystyczny, który nieco urozmaica całą konstrukcję. Cecotec Conga RockStar 900 Ultimate ErgoWet w swojej obudowie zawiera od góry wyświetlacz, który informuje o stanie pracy. Do dyspozycji mamy tutaj cztery tryby ssania zmienne za pomocą klawisza pod ekranem i jest tutaj tryb low, czyli niski, jest tryb med, czyli średni, poza tym mamy high z prędkością wysoką oraz auto, który dostosowuje moc ssania w zależności od odkurzanej powierzchni. Poza tym na ekraniku mamy jeszcze informację o poziomie naładowania akumulatora. Ekran podświetla się w momencie włączenia odkurzacza. Dzieje się to po wciśnięciu klawisza pod rączką i bardzo fajne jest to, że nie musimy cały czas go trzymać, wystarczy raz wcisnąć, a sprzęt będzie działał aż do momentu ponownego kliknięcia lub chociażby rozładowania baterii. Akumulator jest zamontowany pod rączką i możemy go bez problemu wyjąć. Ułatwi więc to ładowanie, bo przewód jest podłączany bezpośrednio do niej, więc nie musimy ładować całości odkurzacza, wystarczy tutaj sam akumulator. W budowie odkurzacza mamy jeszcze pojemnik na nieczystości o pojemności 600 ml. Jest on wzbogacony zestawem filtrów o skuteczności zatrzymywania cząstek i alergenów do 99,9%. Pojemnik ten można otworzyć na dwa sposoby. Od przodu zwalniając zaczep, wtedy możemy usunąć nieczystości lub klikając klawisz z napisem Clean, wtedy dostaniemy się od razu do filtru.
Na samym dole odkurzacza mamy jeszcze miejsce do podłączania rur i akcesoriów. Warto tu wspomnieć, że tylko metalowa rurka oraz elektroszczotki są mocowane z zaczepami, reszta akcesoriów jest tylko wsuwana, jak na przykład w starszego typu odkurzaczach. Jest to niestety mniej stabilne niż takie zaczepy jak przy elektroszczotce. Dodane do zestawu akcesoria są wykonane bardzo dobrze, a ich jakość nie budzi raczej większych wątpliwości. Jedyny ale mam w przypadku tej metalowej rury ze zgięciem. Gdy nieco mocniej szorujemy podłogę lub na przykład odkurzamy dywany, gdzie czuć większy opór, to ta rura delikatnie się ugina. Fajnie wygląda za to nakładka do mopowania. Wystarczy wlać do niej wodę, a potem podczas odkurzania od czasu do czasu wcisnąć nogą dedykowany klawisz, a wtedy woda nawilża ściereczkę od spodu, pozwalając na mycie podłóg. Jeśli chodzi o skuteczność sprzątania, jestem naprawdę pod sporym wrażeniem. Silnik w tym odkurzaczu ma moc 580 W, co pozwala wytworzyć aż 26 tysięcy paskali. Sprawdza się to rewelacyjnie podczas odkurzania każdych powierzchni bez względu na poziom ich zabrudzenia. Szczególnie jeszcze w połączeniu z tą elektroszczotką, która obraca się, bardziej zwiększając skuteczność sprzątania. Odkurzacz bardzo dobrze sprząta twarde podłogi takie jak panele, płytki czy drewno, jak i również dywany. Są one skutecznie wyczesywane tą obrotową elektroszczotką, usuwając wszelkie zabrudzenia. Jednocześnie włosie unosi się do góry, solidnie odświeżając dywan. Nieźle działa też automatyczny tryb pracy. Na dywanach czy przy większych zabrudzeniach słychać głośniejszą pracę silnika i skuteczniejsze wciąganie nieczystości. A tam, gdzie nie jest to konieczne, energia jest po prostu oszczędzana. Z tym dodatkowym zestawem akcesoriów też możemy sporo poszaleć. Z ich pomocą odkurzymy praktycznie wszelkie powierzchnie, nawet te mało dostępne. Szczotkami szczelinowymi wsuniemy się w każde zakamarki, a elastyczną rurką odkurzymy meble czy górę drzwi, jak również mniej dostępne miejsca. Szczotka z ruchomymi ramionami świetnie sprawdzi się do poduszek, kanap czy foteli. Fajna jest też ta wspomniana rurka ze zginanym środkiem, która pozwala na odkurzanie pod meblami bez konieczności schylania się. Pozytywnie oceniam także nakładkę do mopowania. Dzięki temu, że jest ona mocowana na tyle, możemy mocno zwiększyć skuteczność sprzątania. Najpierw przód odkurzacza wciągnie wszelkie nieczystości, a potem przeciągniemy jeszcze mokrą ściereczką, co jeszcze mocniej odświeży podłogi. Świetne jest też to, że ręcznie możemy dostosowywać ilość podawanej wody. Im więcej razy wciśniemy klawisz, tym więcej wody zostanie na podłodze. Skuteczność mycia w głównej mierze zależy już od nas. Działa to podobnie jak ręczny mop, czyli im dokładniej i mocniej będziemy czyścili, tym więcej plam zniknie. Ale ogólnie mówiąc, wszystkie plamy, nawet te przyschnięte, możemy usunąć, więc jest to kwestia ewentualnie kilkukrotnego przejechania w jednym miejscu. W kontekście akumulatora to też jest całkiem nieźle. Mamy tutaj 3000 mAh, a producent szczyci się jeszcze stosunkowo krótkim czasem ładowania, wynoszącym niecałe 2 godziny. No i muszę przyznać, że faktycznie pokrywa się to z rzeczywistością.
Deklarowana jest tutaj wydajność baterii na 90 minut i faktycznie jest to osiągalne na najniższym trybie pracy bez zamontowanej elektroszczotki. Im wyższa moc, tym ten czas jest krótszy, a elektroszczotka też mocno skraca czas pracy. Jednak i tak porównując do innych odkurzaczy, to Cecotec Conga RockStar 900 Ultimate ErgoWet ma niezłą baterię i po moich testach uzyskałem mniej więcej takie efekty. 90 minut na najniższym trybie pracy bez elektroszczotki, 70 minut pracy przy najniższym trybie, ale już z elektroszczotką, 50 minut byłem w stanie uzyskać w automatycznym trybie pracy z elektroszczotką, natomiast przechodząc do najwyższego trybu to 26 minut jest to bez elektroszczotki, a 22 minuty jeżeli zamontujemy elektroszczotkę. To naprawdę niezłe efekty, biorąc pod uwagę, że większość odkurzaczy na tym najwyższym trybie pracy działa przez około 10 minut. Tu bateria jest faktycznie bardzo dobra i jedyne, na co warto zwrócić uwagę, to to, że tego najwyższego trybu pracy nie włączymy, jeżeli poziom naładowania baterii spadnie poniżej 20%. Podsumowując, Cecotec Conga RockStar 900 Ultimate ErgoWet kosztuje aktualnie na stronie producenta 299 euro, co w przeliczeniu na złotówki daje około 1400 zł. Mając na uwadze liczbę przeróżnych akcesoriów dostępnych w zestawie oraz naprawdę sporą moc ssania, uważam, że to bardzo ciekawa, nieźle wyceniona propozycja. Odkurzacz faktycznie sprawdza się świetnie w codziennym użytkowaniu i potrafi wciągnąć dosłownie wszelkie nieczystości i nawet jeśli nam się coś wysypie, to sprzęt z tym sobie poradzi. Odkurzacz solidnie oczyści też dywany, meble czy tapicerki, więc jest to mega uniwersalny sprzęt praktycznie do każdych zastosowań. Sporym wyróżnikiem jest tutaj też możliwość pracy na mokro. W taki sposób nie tylko dobrze odkurzymy, ale także umyjemy podłogę. Pozytywnie zaskakuje także bateria, która wytrzymuje stosunkowo długo po jednym ładowaniu. A do czego można się przyczepić? Nieco solidniejszy mógłby być zaczep przy metalowej rurce, ponieważ podczas mocniejszego nacisku czuć luzy i uginanie. Do tego elektroszczotka mogłaby być podświetlana, żeby oświetlić podłogę w mniej dostępnych, ciemniejszych miejscach. Szkoda też, że nie wszystkie akcesoria mają zaczepy, są tylko wsuwane, przez co nie wszystkie końcówki trzymają się wystarczająco solidnie, a przynajmniej nie aż tak jak ta metalowa rurka, czy chociażby elektroszczotki. Mimo to bardzo polubiłem się z tym odkurzaczem i uważam, że Cecotec Conga RockStar 900 Ultimate ErgoWet to kawał dobrego odkurzacza, który sprawdzi się w niejednym domu. A co wy sądzicie o tym sprzęcie? Czy wy byście go kupili, czy raczej szukalibyście czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną wersją na oiot.pl, gdzie znajdziecie nie tylko ten test, ale także sporo innych ciekawostek na temat internetu rzeczy. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!